W ferworze walki wyborczej jednak się pamięta o tym, że są jeszcze takie święta jak imieniny, urodziny, jubileusze. Ja dzisiaj jubileuszu nie mam, ale imieniny rzeczywiście obchodzę, także niezależnie od tego, co by się nie wydarzyło, to rzeczywiście święto jest. No, otrzymałem się bardzo dużo życzeń z całej Polski, tutaj od nas, z naszego województwa, z miasta. No życzenia <laughs> cały czas zmierzały wiadomo do czego. Jest kampania wyborcza i wy podtrzymujecie i właśnie ci, którzy składali, powiedzieli, żebyśmy osiągnęli jak najlepszy wynik, żebym ja też, a za mną oczywiście no, cała ekipa, cała drużyna i miejska, i wojewódzka, i mam nadzieję, i jestem przekonany, nawet nie mam nadzieję, że ten wynik będzie bardzo dobry.
Podtrzymujemy je.
Zresztą już tutaj są takie pewne y, przesłanki z komisji, gdzie po prostu, y, no może nie dobrze mówić i żeby nie zapeszyć, ale mamy informacje z kilku czy kilkunastu komisji i z terenu województwa, i z miasta Białegostoku, że lewica y, no, idzie zdecydowanie lepiej niż w poprzednich wyborach. Nie będę mówił o wyniku, bo ten wynik będziemy znali niebawem, ale, ale nie jest źle, a może być jeszcze lepiej. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Będzie wyglądało tam, panowie, a, a my mamy wyżej.
Jak najmniej tych starych pierdołów takie.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Janusz, no weź Ilonę tam bliżej siebie.
Tak? Kogo?
Ilonę weź bliżej siebie.
A, chodź, chodź, no.
Proszę bardzo, ja centralnie. Ja tu za wami troszkę. Nie, za pankiem musiałem Robertem. Brawo!
Brawo!
Daj głos.
No właśnie, teraz.
Teraz coś dla Janusza Wesołego.
No.
Daj Polsat, Polsat.
To już ta chwila, Wstępne wyniki wyborów Michał Adamczyk. Najbardziej emocjonujący moment tego wieczoru. Wiele pytań i wiele odpowiedzi. Jedno z najważniejszych pytań brzmi, kto zostanie prezydentem stolicy? I właśnie od Warszawy, proszę Państwa, zaczynamy. Panie i Panowie, za jedenaście sekund, już za dziesięć poznamy.
Chłopaki, dajcie spokój.
Bartku, tutaj jest chętna. Koleżanka jeszcze do, dobrze by w kadrze wyglądała na pewno.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Jakby dziennikarze zdjęcia by chcieli robić.
Tak jest. Słuchaj, jak ty będziesz obok mnie, to będzie zdrowiej. Nam wszystkim będzie zdrowiej.
Ja na szyję nie umiem wiązać. Ręcznie.